Andrzej Marek Grabowski, Latający niedźwiedź. Znacie Felka? To najsłynniejszy niedźwiedź królestwa Fantazjo Kukunamuniu Benz. Najbliższym przyjacielem Felka jest łabędź Genio. Niedźwiedź i łabędź znają się od pierwszych dni życia. Podobno malutki Feluś bawił się, turlając jajo, z którego po kilku godzinach wygluł się Genio. Minęły lata. Przyjaciele stali się nierozłączni. Niedźwiedź najchętniej spędzał czas nad jeziorem Dźwięko Plusk, po którego falach pływał łabędź. Przyjaciele lubili wyciągać się na świeżej trawie i obserwować przelatujące po niebie samoloty. Król Abecediusz jeszcze samolotu nie posiadał, jednak władcy sąsiednich krajów Huncwocji i Trelemoreli już odbywali podniebne podróże. Niedźwiedź i łabędź mieli swoją tajemnicę. Genio wiedział o Felku coś, czego nie domyślał się nikt inny. Jak wiadomo, każdy niedźwiedź uwielbia wspinać się na drzewa. Najczęściej po to, aby wybrać miód z gniazda dzikich pszczół. Jednak Felek się nie wspinał, bał się. Choć zapach miodu kusił go i nęcił, tylko się oblizywał i z żalem spoglądał na latające wśród gałęzi pszczoły. Pewnego dnia łabędź Gienio nagle wykrzyknął: Wymyśliłem, jak będziesz mógł dobrać się do miodu. Naprawdę? Ucieszył się Felek. W jaki sposób? Powrunę na drzewo z liną na wydziobie, zrzucę ją w ten gruby konar, pokazał skrzydłem łabędź. W ten sposób powstanie dźwig. Kiedy będzie gotowy, podciągnę cię do góry. Gienio, jak powiedział, tak zrobił. Już po chwili lina wisiała na gałęzi, a niedźwiedź przewiązywał się w pasie. Bądź dzielny! Krzyknął łabędź i z całej siły pociągnął linę. Dźwig działał. Felek powoli unosił się w górę. Kiedy był na wysokości gniazda pszczół, rozejrzał się i nagle słoneczny blask zalśnił w jego oczach. Jak tu pięknie! Zawołał. Wspaniały widok! Nie widziałem nic równie cudownego. Wyobraźcie sobie, że Felek zapomniał o miodzie. Jak zaczarowany gapił się na rozciągający się dookoła krajobraz. Już nie mam siły! Wysapał spocony łabędź i opuścił przyjaciela z powrotem na ziemię.
Kochany władco! Następnego dnia Felek zjawił się w pałacu króla Abecydiusza i powiedział: Dowiedziałem się, że inne kraje są bardziej rozwinięte od naszego królestwa. Sąsiedzi waszej wysokości latają samolotami. W krainie fantazji Kukunamuniu Benz też przydałby się samolot. Proszę o skierowanie mnie na kurs dla pilotów. Będę latał. Zaciekawiony nowym wynalazkiem król z radością wyraził zgodę. Po kilku tygodniach nad dachami królestwa pojawił się pierwszy samolot. Dwupłatowiec pilotowany przez dzielnego Felka. Królowi też spodobało się latanie. Zdarzyło się, że przelatując między drzewami, pilot niedźwiedź sięgał łapą do pszczelego gniazda i zgarniał trochę miodu, którym częstował króla oraz siedzącego na skrzydle samolotu łabędzia.